Dzień dobry. Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. A studio Małych Form Teatralnych Artres Krakowa ma zaszczyt zaprosić was na przedstawienie pod tytułem Skarbnikowe Dary. Moi drodzy, jest to legenda, śląska legenda, która przybliży wam troszeczkę życie na Śląsku, śląskie obyczaje, będzie kopalnia, będzie też duch, ale będzie to dobry duch, także nie mamy się czego bać. A przedstawienie jest interaktywne, co oznacza, że niektórzy z was będą zapraszani tutaj przed scenę i będziemy wspólnie odgrywać jakieś mniejsze role. Dlatego teraz już wszyscy kładziemy sobie paluszki na buzi. Jesteśmy już bardzo, bardzo cichutko. A ja życzę wam miłej zabawy. Dziękuję.
Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, aha, a do zielonego, aha, a do zielonego.
Ach, ten karlik, mój karlik! Od dnia, kiedym go pierwszy raz ujrzała, w mym sercu króluje. Tęskno mi za nim i nie wiem, co ja teraz pocznę, bo chrzestna moja, Kowalowa, mówiła, że stary Eliasz Sztygar kopalni swaty chce do mnie słać. Oj, bogaty ci on, oj, bogaty. Ale ja tego wcale nie chcę. Ja tylko karlika miłuję. Choć grosza przy duszy to on nie ma. Ale zaraz, zaraz, my sobie tutaj tak gadu, gadu, a szychta w kopalni się zaraz skończy i mój karlik do mnie zawita. Tylko co by mu tutaj dzisiaj narychtować? Może kapustkę? Kluski śląskie i do tego... O, karminadle! Niam, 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 niam. Ach, karliczku, tylko ty potrafisz podejść tak cicho, że cię nawet zając nie usłyszy.
No i tylko... A co ty tu robisz?
No pracuję, bardzo ciężko pracuję.
Pomogę ci, moja miła! Dusza mi się raduje, gdy blisko ciebie jestem. A jeszcze przed świętami oświadczę się tobie i razem przez długie lata w szczęśliwości żyć będziemy.
Ach, byłabym ja rada, ale cóż my poczniemy? Biedni oboje jesteśmy, pieniędzy to nie mamy.
No i biedni, biedni. No ale posłuchaj, kamraci opowiadali mi wczoraj o starych duchach kopalni.
O duchach, a co mówili?
Ano jeden, to zły duch szarej. Górnikom szkodzi, robotę psuje, krzywdę wyrządza. Przez No, wybuchy czadu powstają i zawały niebezpieczne. To skarbnik, on górnikom pomaga, trzykrotnie stuka w caliznę twardą węglową, co by górnik się odsunął.
No, aha.
A wtedy cała hałda węgla się zwala, tako wielka, że mu urobku do końca szychty starcza.
Oj, gdybyś ty kiedyś spotkał tego ducha, to miałbyś szczęście.
A niby dlaczego?
A gdybyś go tak pięknie poprosił, to by ci dał hałdę pieniędzy, byś mógł się ze mną żenić. A i na wesele też by nam starczyło.
Wiecie, powinienem pójść do kopalni i poszukać tego dobrego ducha? Tak zrobię. Pójdę jutro, zaraz z rana, pokłonię mu się pięknie i o pomoc poproszę. Ale z takim skarbnikiem nie ma i grania. Nie wolno na dole w kopalni gwizdać. Nie dej Bóg, to zły znak. A wtedy skarbnik z długą, siwą brodą nie pokaże się wcale. Ale co ja wam tu będę gadał? Leca do kopalni, ducha dobrego poszuka.
Na wierchu dziewuchy przy bramie czekają na spacer z chłopcami, już się namawiają. Szwarny górnik, szwarny.
Jerunie! Jak tu ciemno! Ale co ja widzę? Jakieś czerwone światełko od lampy. Ktoś przechodzi milcząco i znika znowu za dębowymi stemplami. To pewnie ten duch. Zawołamy go? No to uwaga, wszyscy razem. Panie skarbniku! Panie skarbniku! Panie skarbniku! Ojeckuś.
A kto mnie woła?
Szczęść Boże, panie skarbniku!
Och, witam was, witam.
Witam was i ja. I pięknie was proszę, co byście mi ze serca swojego dobrego hałdę pieniędzy podarowali.
Pieniędzy?
Mhm.
O, ja po cóż ci są te pieniądze?
A bo kiejbym je miał, to bym weselisko wyrychtował, a o robocie nie myślałbym wcale. Ino bym rogaliczki z masłem zajadał od rana do wieczora.
Oj, podobasz mi się, bo szczery jesteś. Dam ci ja hałdę pieniędzy, ale pod jednym warunkiem.
I jakim?
Że nigdy, ale to przenigdy nie tkniesz się żadnej roboty Nawet swym palcem nie kiwniesz, bo w innym razie cały twój skarb przepadnie.
Ani palcem nie kiwna, jak bum cyk cyk. Słyszeliście? Wreszcie będę mógł leniuchować. Ażem się spocił z wrażenia. Ojec, kusiej no. Ka jest mój tytoń? Widzieliście go? Poczekajcie, czekajcie, o gdzieś go tutaj do... Ta moja skleroza, czekajcie, czekajcie. O, tutaj jest! No! To zrobię se mały fajrant. Skleroza, czekajcie, czekajcie. O, tutaj jest! No! To zrobię se mały fajrant. A co to? Zamiast tytoniu złoto szczere, prawdziwe. Skarbnik nie kłamał, złotem mnie obdarował. Leca dodom do Karolci, powiedzieć jej o tym wszystkim. Karolinko! Karolinko!
Się co? No stało się co? Nie, nic się nie stało?
Stało się, stało! Wielkie szczęście nas spotkało. W kopalni byłem, ze skarbnikiem kramarzyłem. Złotem mnie obdarował, ale w zamian nie mogę pracować.
No to przecież usiądź sobie. Co byś takiego dobrego dzisiaj zjadł?
Może tak. Na początek karminadle, zalewajkę, kluski śląskie i do tego kapustę modrą, bo kiem tu przed to mi zapachniała, a ty ziom chyba akurat gotowała.
Karminadle. Zalewajkę. O, kluski śląskie. A no gotowałam, gotowałam.
Jeszcze deser!
Tak, deser to podstawa. Smacznego jedz sobie.
A co to? Rogaliki i gruszka? A gdzie reszta?
A co ty byś chciał? Resztę to najpierw trzeba narysować. No to jedz sobie pomalutku i pamiętaj, żeby nigdzie z łóżka nie wychodzić, bo może to też jest praca. I gdyby skarbnik się dowiedział, to jeszcze cały skarb by nam przepadł. No, to pomalutku, a ja idę resztę szykować.
To ja zabieram się za jedzenie. A co to? Coś mi tu Fruwa! Coś mi tutaj lata! Mucha wstrętna! Jak karlik je, to nic mu nie zawadza! Jerunie, kaj ôna je, o! Widza jōm! Niech jŏ cie ino chyca! O, tam je, widza! O, jerunie! Widza jōm. I raz. I dwa. I trzy.
I co robić? A coś miał robić? Leżeć miał! Pewnie biegał. Pewnie skakał. Może sobie jeszcze muchy łapał?
Tak.
Łapał? Muchy. Oj, Karliczku, ja to widzę, że ty dzisiaj jakiś taki niepozbierany jesteś.
Wszystko w porządku, ino jakoś mi tu w środku niedobrze.
Daj do W środku niedobrze.
Cichutko.
Ja już tam wiem, jak to jest w środku niedobrze. No to najlepsza będzie kapustka modra.
Jerunie, dej ta mi spokōj z tōm kapustōm. Robota mi sie marzi, pracować bym chcioł.
Robota? Ja ci tą robotę wybiję z głowy, ty! Karliczku, a może ty sobie zapomniałeś, na co te pieniądze miały być?
Na co?
Na co? Na ślub. No, na żenek miały być. To co, będzie sobie grzecznie leżał?
Beda!
Będziesz.
Beda!
Och, mój drogi, ale jemu to się muszę źle w oczy patrzy. Gdybyście mi mogli troszeczkę pomóc.
Ale... Waneska.
Kamraci moi na szychtę idą, fedrują. A ja co? Karminadle zjadam i w okno spoglądam. Hej, kamraci, poczekajcie! Ida z wami!
Górnicze skarby pod ziemią, głęboko ukryte drzemią. Na ścianach filarach górnicza wieś wykluła boska drogę. Na ścianach filarach górnicza wieś wykluła boska drogę.
A tam na wierchu słoneczko lśni, żonka się krząta, syneczek śpi. Moi drodzy, słyszeliście wy kiedyś o Łysku?
Bartek.
Łysek to jest koń, który własnymi zębami niejednemu górnikowi uratował życie. A chcielibyście go poznać? On jest troszkę nieśmiały, ale jak go tutaj zawołamy, to na pewno do nas przyjdzie. No to uwaga, wszyscy razem. Łysku! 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 O, tutaj jest! Prrr, pomału. O, dobry konik, dobry, tak. A powiedzcie mi, a czy wy wiecie, co konie lubią jeść najbardziej? Siano! I co jeszcze? Owies! I co jeszcze? Marchewkę, tak. I co jeszcze?
Jabłuszko!
Jabłuszko też lubią. A słyszeliście kiedyś o tym, że konie lubią jeść cukier? Nie. O, patrzcie, jak mu się Micha cieszy, lubi cukier, tak. A chcecie się przekonać? To ja potrzebuję jednego ochotnika tutaj do mnie, ale wybiorę najgrzeczniejszego ochotnika, który siedzi cichutko i trzyma ręka w górze. I zaproszę, no może koleżankę w okularkach zaproszę tam, w koszuli w kratę, w sukience w kratę, tak? O. Asia, przywitaj się z Łyskiem, pogłaskaj go. Dobry Łysek, tak. A powiedz mi, Asia, co ja tutaj mam? Cukierka, wszyscy widzą? Moi drodzy, nasz Łysek tego cukierka to z kilometra wyczuje. Chcecie się przekonać? No to uwaga, zrobimy mały test. Asia, ja tego cukierka schowam do twojej ręki, do której chcesz. Wystaw jedną rękę, dobra? Do tej, tak? Schowej go. Drugą rękę też zaciśnij, dobra? Ręce dej w ten sposób. Stań sobie o tu, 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 tyłem do Łyska. Ręce dej tak, nic się nie bój, nie ruszaj się. A ty, Łysku, powiedz nam, w której rączce jest cukierek? Cii. Dobrze, pokaż wszystkim, jest tutaj? Jest! No brawo, tak! Jest cukierek, brawo, brawo! No, to trzymaj, Łysku, cukierka, o! Trzymaj cukierka, dobry Łysek, dobry, tak! A teraz Łysek wraca do roboty, także pomachajcie mu na pożegnanie. Machamy, machamy! Pomału, dobry konik, tak?
Pary i szukam drugiego niezdary. Nie tego, nie tego, tamtego, ja szukam węglarza wiernego.
A gdzie? A gdzie mój karlik? Ale zaraz, moi drodzy. A wy wołaliście? Tak? Wcześniej wołaliście? A czy ty kiedyś w domu robiłeś pranie? Tak? A w pralce czy ręcznie? Ręcznie. A, no to ty masz już wprawę. No to zaraz coś zrobisz nam pranie. A koleżanka jak ma na imię? Antosia, a ty kiedyś w domu ubijałaś masełko może? Nie ubijałaś, tak? Nie. Chciałabyś zobaczyć, jak to się robi? Nie. No to będziesz miała okazję. To uwaga, najpierw tutaj pokażemy, jak się robi pranie. To będzie pana stanowisko i robimy tak. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć. Dobrze? Ale zaczekasz na koleżankę, żeby się za bardzo nie zmęczył. Potrzymaj sobie tutaj. A koleżanka masełko będzie ubijała o tak. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć. Dobrze? No to chodź, zapraszam.
Siadamy już teraz, wszyscy siadają.
A my wyciągamy rączki do góry i głośno wystukujemy rytm.
Stoi na łące leszczyna, stoi na łące leszczyna, pod tą leszczyną dziewczyna, pod tą leszczyną dziewczyna. Złociste włosy czesała, złociste włosy czesała, rzeźnie nad nimi płakała, rzeźnie nad nimi płakała.
To jak masz na imię? Przemek. Przemek, to co? Ty będziesz teraz ubijał masełko dla odmiany? Tak? To już wiesz, jak to się robi. A koleżanka, chodź, zapraszam cię tutaj. Powiedz, jak masz na imię?
Natalia.
Natalia, Natalka będzie mi pomagała i robiła ze mną tutaj pranie. To uwaga, zaczynamy. I co mamy robić? Wszyscy rączki do góry głośno!
Stoi na łące leszczyna, stoi na łące leszczyna, pod tą leszczyną dziewczyna, pod tą leszczyną dziewczyna. Złociste włosy czesała, złociste włosy czesała, rzeźnie nad nimi płakała, rzeźnie nad nimi płakała.
No, mogę zobaczyć, już sprawdzam. Moi drodzy, spójrzcie, jakie czyste. No to wielkie brawa. Ile ta pani ma w sobie krzesy, o. A to?
Ale spójrzcie, tak się wczuła, tak się wczuła, że się aż dziury powycierała, ale pani ma dużo siły. No jeszcze raz wielkie brawa!
Oj, runie! Ciężką robotę mają górnicy w kopalni. Dawniej węgiel kilofem ze ścianą łupywano. Następnie do wagoników ładowano i taki ciężki wózek z węglem trzeba było na powierzchnię ziemi wypchać. Tylko młody i odważny chłopok mógł zostać górnikiem. A ja się tak zastanawiam, czy jest tutaj taki młody i odważny chłopok? To ja może zaproszę, o, może tu kolegę zaproszę, pójdziemy na moment. Szymon, tak? Paweł, tak? Paweł! Bo ty mi wyglądasz na takiego synka, co całe życie marzył o tym, żeby pójść pracować do kopalni, prawda to?
Siadaj.
Prawda, jo to widzę takie rzeczy. Paweł, ty masz węgiel w oczach, wiesz? No! Ale dawniej, żeby Pawła przyjęto do stanu górniczego, musiał przejść pewien test. A mianowicie, rozkładano taką lisią skórę na ziemi, szukano takiego najcięższego kilofa, jaki ino był w kopalni i przez tą lisią skórę trzeba było do przodu, do tyłu i jeszcze raz do przodu przeskoczyć. Dasz radę? No to uwaga, stań se tutaj. Tak. Ręce dej w ten sposób. Trzymaj. I uważaj, jego puszczaj, no żeby ci nie spadł na paluchy, bo ci wszystkie spuchną, dobra? Trzymasz mocno? No to uwaga, puszczą. O.
Waneska, Kaja, siadaj.
I do przodu, do tyłu i do przodu. No brawo! Brawo! Czekaj, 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 Paweł. Pokaż ty no wszystkim tego bicepsa, pokaż wszystkim. O, jest, widzę go, kurde. No pięknie. No teraz jeszcze wielkie brawa dla Pawełka.
A kto mi tutaj tak hałasuje?
To ja, Karlik.
O! Widzę, że zapomniałeś o naszej umowie. Wyraźnie powiedziałem, że kiedy tniesz jakiejkolwiek roboty, to cały twój skarb przepadnie. No i właśnie sobie przepadł.
Może i trzeba, ale ja bez roboty żyć nie umiem.
A jednak mądry z ciebie człowiek. Ty jak nikt inny wiesz już o tym, że bez pracy to nie ma Oczy.
No tak.
To tak piękna mi sprawa, że dla mnie największym skarbem jest ten świeży chlebek. Ale tutaj rzadko mogę się takim zajadać.
Panie skarbniczku, to tak się składa, że mam tutaj taki pyszniutki, świeżutki, prosto od Karolci. Zaraz go wam przyniosę i się z wami podziela.
Ale
A.
pyszności, aż mi ślinka cieknie po brodzie.
Mhm.
A jak pachnie, oj, dużo lepszą kułaczy. A gdybyś ty mi co dzień taką pajdę świeżego chleba przynosił, to ja w zamian pomógłbym ci fedrować.
Zgoda, panie skarbniku.
A wtedy urobku będziesz miał więcej, lecz tym razem musisz dotrzymać słowa. Świeżutki chlebek każdego ranka.
Ranka każdego jak bum cyk cyk. Słyszeliście? Skarbnik będzie mi pomagał. Urobku będę miał wiele i na weseliko starczy. No tak. I no jest jeden mały problem. Karolinka to się chyba na mnie gniewa, co? Tak. Bardzo? A jak Buda ją przeprosza, to wystarczy? Wiem. I opuda po robocie na łąkę i jakiś kwiatków nazbierą, może być? No, to wy trzymajcie mocno kciuki, a ja lecę jakiś chwastów nazrywać. Karolinko! Karolinko!
A to co? Pracownik 2013 się znalazł?
Ach, Karolciu, moja kochana, jedyna najdroższa. Ja cię przepraszam z głębi serca. Może i skarb przepadł. Ale skarbnikowi tak twój chlebek posmakował, że mi powiedział, co by ino każdego ranka taką pajdę chleba dostał, to mi w robocie pomoże, urobku będę miał wiele i na weseliko starczy.
No to pięknie nam się ułożyło. I pomyśleć, że to wszystko przez ten mój świeżutki chlebek. Nadia! Karliczku, to może z tej okazji zatańczymy tutaj wspólnie trojaka?
A zatańczyliby.
No, ale ja teraz poszukuję dwóch grzecznych dziewczynek, ale wszyscy już mamy paluszki na buzi i już nikt się nie odzywa.
A ja potrzebuję dwóch chłopaków, których tu jeszcze nie było i siedzą cichutko.
Koleżanka w białym, chodź.
To ja zaproszę może o kolegę tu w bluzie z tymi oczami, co ma takie oczy tu. I może jeszcze zaproszę tutaj do mnie, któremu większy łeb, chyba temu zwiększy łeb, co? Czekaj, Jerunie, no. Dobre. Tak, a tak.
Tak, bluzę sobie na razie
Teraz musimy tu fajki ubrać. Jedna ręka. Jedna. Druga. A.
Uwaga! Jedna ręka. Okej. Druga. O. Poczekajcie, już tutaj stanę.
Ale wszystkie dzieci spokój!
O. Uwaga, chytamy się wszyscy za ręce, chytamy się tak. I prawa nóżka w bok, a i lewa teraz. Prawa i lewa. Prawa, lewa. I prawa, lewa, prawa. A teraz kroczek do przodu. Raz i dwa. Do tyłu raz i do tyłu dwa. I do przodu, do przodu, do tyłu, do tyłu. Do przodu, do przodu, do tyłu, do tyłu. Do przodu, do przodu. I uwaga, chytamy się, a my głośno klaszczemy. Tylko tu, tak. I druga ręka, zmiana. Uwaga, chytamy się. Patrzcie wszyscy. I do przodu. Raz i dwa. Do tyłu, do tyłu, do przodu, do przodu, do tyłu, do tyłu, do przodu, do przodu, do tyłu, do tyłu. I uwaga, chytamy się, a my głośno klaszczemy. Poczekaj. W ten sposób. O, jazda. I druga ręka, zmiana. Oje, runie się mi we łbie zakręciło, no.
Och, ale moi drodzy, skoro wszystko tak dobrze się skończyło i być może niedługo zostaniecie zaproszeni na nasze wesele, to myślę, że i na tym dzisiaj naszą legendę zakończymy.
Natan!
Choć nie jeden raz do niej powrócimy.
Do niej i do wielu, wielu innych wartych przypomnienia.
A na dzisiaj to już wszystko, a więc dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękujemy.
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 Jeszcze nie wychodzą. Muchomorki jeszcze zostają. Muchomorki zostają, wychodzą sarenki.